Żółta koszulka liderki Pucharu Świata znów u Marit Bjoergen. Norweżka była nieznacznie szybsza od Justyny Kowalczyk na 15 km stylem klasycznym w Nowym Mieście na Morawach. Rewanż za tydzień w Szklarskiej Porębie.
Na starcie żółta była jeszcze Justyna. Jej bieg, jej technika, ona faworytką. Ale już na pierwszych kilometrach było widać, że narty bardziej słuchają się Bjoergen. Na zjazdach Norweżka musiała wręcz wyhamowywać, by nie wjechać w Polkę.
Szybko się zorientowałam, że mam słabsze narty od Bjoergen i coś próbowałam z tym zrobić. Próbowałam uciekać na podbiegach. W ogóle byłam prawie cały czas sama, prowadziłam, ale nie udało mi się. Nie udało mi się.
Mimo kłopotów Kowalczyk zdołała wygrać obie premie punktowe, ale na ostatnim kilometrze to Bjoergen wykorzystała swoją szybkość. Z łatwością uciekła Polce. Justyna finiszowała druga, trzecia była Therese Johaug, a zwyciężczyni dziękowała serwismenom.
Beat Kowalczyk in classics because she's very, very strong there, and I know I have beaten her, so it's a good feeling for me, and I have to take the good feeling with me in the rest of the season.
To bardzo ważne zwycięstwo. Kowalczyk jest znakomita w stylu klasycznym, ale dziś wygrałam ja. To świetne uczucie. Muszę je zachować do końca sezonu.
Z dwóch punktów polskiej przewagi zrobiło się 12 na korzyść Bjoergen. Wielki pojedynek trwa. Zostało 10 rund, kolejna w piątek na Polanie Jakuszyckiej. A jutro w Nowym Mieście sztafety. Kowalczyk odpoczywa, więc z wystawienia drużyny rezygnujemy. Dziś Agnieszka Szymańczak była 37, Sylwia Jaśkowiec 41, a Paulina Maciuszek nie ukończyła biegu.